Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasem mówisz lub robisz coś, czego potem żałujesz? Albo dlaczego potrafisz logicznie uzasadnić zachowanie, które w głębi serca wiesz, że było impulsywne? Spróbujmy spojrzeć na to w nieco inny sposób. Większość czasu wydaje nam się, że jesteśmy racjonalni, ale jeśli spojrzysz głębiej, zobaczysz, że przez większość dnia działasz automatycznie. Nie z wyboru, tylko z impulsu. Umysł oszczędza energię, to jego strategia przetrwania. Działa jak para zależnych przyjaciół, szympans i logik. Szympans to twoja emocjonalna część. Reaguje instynktownie, automatycznie. Kieruje się emocjami, które powstały na atawistycznych zasadach ewolucji, po to, by przetrwać, zdobyć władzę, uniknąć bólu, zapewnić status. Każda krytyka to dla niego zagrożenie. Każde odrzucenie, jakbyś miał umrzeć sam w dżungli. Wie, że potrzebuje logika, bo mądrość szympansa jest ograniczona. Logik to twoja świadomość. Potrafi kwestionować, analizuje, widzi szerzej. Ale i on wie, że emocje i szympans są częścią całości. Oszczędzanie energii jest nieuniknione. Nie da się zawsze działać w pełnej świadomości. Kwestionowanie własnych reakcji może boleć, bo błędy ranią ego. A ego woli narracje, które chronią przed wstydem. Dlatego łatwiej znaleźć historię, która pogodzi oba bieguny, niż przyznać, to była automatyczna reakcja, nieświadomy wybór. Nie lubimy czuć, że działaliśmy bez kontroli. Logik wie, jak kruche potrafi być poczucie wartości. Wie, że prawda potrafi zaboleć. I co się wtedy dzieje? Dochodzi do racjonalizacji. Szympans działa z lęku, potrzeby kontroli, napięcia emocjonalnego. A logik go usprawiedliwia. Nie po to, by zrozumieć, ale by nie zburzyć obrazu siebie. To kompromis, ale kosztowny. Zamiast świadomości pojawia się opowieść. Narracja, która chroni ego, ale oddala od prawdy. I tak powstaje dwulicowość. Nie wobec innych, wobec samego siebie. Dopiero gdy logik zaczyna słuchać szympansa, a szympans przestaje rządzić, pojawia się coś nowego, wewnętrzna uczciwość. Świadome tak albo nie, nie z lęku, nie z potrzeby obrony, ale z obecności. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, że szympans milczy, ani że logik zawsze ma rację, ale na tym, że zaczynają się słuchać i działać razem, świadomie.